Gdy po raz pierwszy stajesz się rodzicem, jest bardzo wiele pierwszych razów. Pierwsze karmienie, pierwsza zmiana pieluchy, pierwsza kąpiel, pierwsze uśmiechy, no i oczywiście pierwsze szczepienie. Każdy chce jak najlepiej chronić swojego malucha, ale przecież jest to zastrzyk, podanie domięśniowe, czyli najprawdopodobniej będzie trochę bolało. I zanim wpadniesz w spiralę internetową, szukając informacji w wątpliwych źródłach, chcę Ci powiedzieć, że szczepienia to najlepszy i największy wynalazek medycyny. Nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Szczepienia chronią przed bardzo groźnymi powikłaniami chorób i to choroby wywoływane przez bakterie czy wirusy są groźne. Natomiast szczepienia stanowią taką polisę ubezpieczeniową, czyli ułatwiają nam radzenie sobie z tymi groźnymi przeciwnikami. Jestem pediatrą i nie jedno w swoim życiu zawodowym widziałam. Doskonale wiem, o czym mówię. To, że szczepisz swoje dziecko, niezależnie od tego, który schemat wybierasz, to super wiadomość. To najlepsza forma dbania o zdrowie Twojego malucha. A dzisiaj pomogę Tobie i Twojemu maluszkowi przetrwać ten pierwszy raz, bo z każdym kolejnym będzie tylko lepiej. Dzisiaj, drodzy rodzice, przychodzę do Was z takim mini poradnikiem, jak wygląda pierwsze szczepienie dziecka, pierwsze szczepienie niemowlęcia oraz jak można się do takiego szczepienia przygotować, czego można się spodziewać, co warto mieć w domu na wypadek, gdyby co ewentualnie mogło się wydarzyć, co jest normalne, a jaki objaw po szczepieniu powinien rodzica zaniepokoić i zmobilizować go do tego, żeby zgłosić się do lekarza. Gotowi na kolejną dawkę wiedzy medycznej? Zaczynajmy! Pierwszy termin szczepienia w poradni wypada po skończeniu szóstego tygodnia życia, czyli mamy już do czynienia z niemowlakiem. Oczywiście pierwsze szczepienie jest wykonywane tuż po urodzeniu. Każde dziecko urodzone w szpitalu w Polsce otrzymuje szczepionkę w pierwszych dobach życia, szczepionkę przeciwko gruźlicy i szczepienie przeciwko W Z W typu B. Ale dzisiaj skupimy się na tym pierwszym szczepieniu, które wykonujecie razem i wracacie potem do domu. Przede wszystkim należy się zastanowić, jakie szczepienie wybieracie, bo już na tym etapie trzeba wiedzieć, czy chcecie iść drogą szczepionek, które są refundowane i dostępne w ramach N F Z, czy też decydujecie się na szczepienia płatne, łączone, skojarzone, pięć w jednym bądź sześć w jednym. Czyli wybór szczepienia rozpoczynamy zanim jeszcze zgłosimy się na wizytę do poradni. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej, jakie masz opcje do wyboru, to film na temat szczepień skojarzonych, czyli tych takich łączonych pięć w jednym, sześć w jednym, robiłam już i film znajdziesz na kanale. Link wstawiam Wam tutaj.
Warto obejrzeć. Ale niezależnie od schematu, który będzie wybrany, podanie szczepienia odbywa się domięśniowo i jedna szczepionka jest podawana doustnie, to szczepienie przeciwko rotawirusom. Natomiast ilość wkłuć będzie zależała od tego, jaki cykl szczepienia wybierzecie. Czy to będzie pięć w jednym, sześć w jednym, czy standardowe dawki na N F Z. Czyli zaczynamy tak de facto od przygotowania się do samej wizyty. Podejmujemy decyzję, który schemat szczepień wybieramy, ale również warto przygotować się do samej wizyty, czyli spakować torbę dziecka, w którą wkładamy oczywiście książeczkę zdrowia dziecka, bo nadal istnieje obowiązek odnotowania podania szczepienia w książeczce zdrowia dziecka i jest to regulowane prawnie. Druga ważna sprawa, warto spakować dla dziecka ubrania na zmianę w razie gdyby coś się wydarzyło, bo zwykle to się wydarza właśnie w trakcie wizyty u lekarza. Oczywiście pieluszki na zmianę, lepiej wziąć kilka niż jedną, oraz pieluchę tetrową bądź kocyk, który be-, którym będziesz mógł przykryć dziecko w momencie, kiedy będzie przekładane na przykład z wagi na przewijak. Jeżeli dziecko jest karmione mlekiem modyfikowanym, warto jest mieć ze sobą dodatkową zapasową butelkę. I tu płynnie przechodzimy do kwalifikacji do szczepienia. Czyli zgłosiliście się już w danym wyzna-, wyznaczonym terminie do lekarza i przechodzicie na kwalifikację do szczepienia i tą kwalifikację wykonuje lekarz pediatra bądź lekarz rodzinny. Jak to wygląda? My, naszym obowiązkiem jest przede wszystkim stwierdzić, czy nie ma przeciwwskazań do szczepienia. Czyli zbieramy wywiad, dowiadujemy się na temat dotychczasowej historii zdrowia dziecka. No w wieku sześciu tygodni najczęściej jest ona bardzo skąpa, ale jednak należy zadać odpowiednie pytania oraz oczywiście zbadać stan zdrowia dziecka. W wieku sześciu tygodni jest to oczywiście połączone z bilansem zdrowia dziecka, czyli sprawdzamy ogólny dobrostan zdrowotny dziecka. Jak dziecko przybiera, czy rośnie prawidłowo, czy nie ma jakichś cech wad wrodzonych. Po otrzymaniu pomyślnej kwalifikacji do szczepienia przechodzimy do kolejnego etapu, czyli samego wykonywania zabiegu. Szczepienie jest wykonywane oczywiście przez pielęgniarkę. Najpierw następuje weryfikacja przez pielęgniarkę, jakie szczepienie ma zostać podane, czyli pielęgniarka sprawdza, czy kwalifikacja wydana przez lekarza zgadza się ze szczepionką, która ma być podana, oraz czy szczepionka ma odpowiednią datę ważności. Często też pokazuje rodzicowi, które szczepienie zostaje w którą nóżkę podawane. Następuje odkażenie miejsca podania i w przednio-boczną powierzchnię uda następuje podanie domięśniowe. Możesz spodziewać się, że dziecko w tym momencie zapłacze z bólu, ponieważ podanie domięśniowe czegokolwiek może być bolesne. Nie zawsze jest, ale może być. I to jest zupełnie normalne. Po zakończeniu całej procedury ty ubierasz malucha, a pielęgniarka rozpoczyna odnotowywanie danych szczepienia w książeczce zdrowia dziecka i karcie uodpornienia. I coś, co dla takiego niewprawnego oka oznacza tylko i wyłącznie pracę papierkową, nie do końca jest to prawda.
ponieważ w tym momencie dziecko jest nadal pod obserwacją personelu medycznego. Czyli gdyby miało się coś wydarzyć, jakaś silna reakcja alergiczna, natychmiastowa reakcja alergiczna, to dziecko nadal jest pod opieką personelu medycznego, czyli w razie czego my możemy w każdej chwili pomóc. Jak już wszystko zostało odnotowane, dzidziuś jest ubrany, no to wtedy wychodzicie i jesteście poproszeni, by poczekać na, w poczekalni bądź w korytarzu przez kilkanaście, kilka, kilkanaście minut. To nadal jest czas obserwacji po wykonanej procedurze. I następnie wracacie z maluchem do domu. Ale chwila, jeżeli jesteś tu jeszcze, to jest to bardzo dobry moment, żebyś zasubskrybował ten kanał. Udostępnij ten film dalej, bo w ten sposób pomożemy większej ilości osób. Ale wracając do tematu szczepień. I tutaj płynnie przechodzimy do opcji, które mogą się wydarzyć po szczepieniu, czyli takich sytuacji, których można się spodziewać i takich sytuacji, których po szczepieniu nie powinno być, które są niepokojące i należy się wówczas zgłosić do lekarza. Oczywiście po szczepieniu może zdarzyć się, nierzadko zdarza się, gorączka. Zwykle jest krótkotrwała i bardzo dobrze reaguje na podawanie leków przeciwgorączkowych. Pojawia się zwykle w ciągu czterdziestu ośmiu godzin od wykonanego szczepienia. Są oczywiście pewne wyjątki od tej reguły i może trwać maksymalnie do trzech dni. Jeżeli u swojego dziecka po szczepieniu obserwujesz gorączkę, która jest powyżej trzydziestu dziewięciu stopni, utrzymuje się dłużej niż trzy dni i nie reaguje na leki przeciwgorączkowe, to te sytuacje powinny Cię zaniepokoić i takie dziecko powinno zostać zbadane przez lekarza. Czyli żeby przygotować się do takiej gorączki, takiej typowej sytuacji gorączkowej, przede wszystkim należy mieć dobry termometr i wiedzieć, jak taką temperaturę powinniśmy u takiego malucha zmierzyć. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej na temat pomiarów temperatury u małych dzieci, jak i u starszych dzieci, to film na temat tego, jaki termometr wybrać i jakie metody pomiaru mamy i jakie są wartości gorączki w których miejscach, znajdziesz już na moim kanale i link do tego filmu wstawiam Wam tutaj. No i oczywiście trzeba mieć leki przeciwgorączkowe. Dla dziecka sześciotygodniowego lekiem przeciwgorączkowym jest niestety na razie tylko paracetamol. I taki paracetamol warto mieć w domu w jakiejkolwiek formie, w formie syropu czy w formie czopka. Jeśli po szczepieniu zdarzy się gorączka, to wówczas należy podać dziecku lek przeciwgorączkowy, w tym wypadku paracetamol, zgodnie z dawkowaniem na opakowaniu. Pamiętaj również, że w przypadku gorączki należy bardzo pilnować tego, ile dziecko wypije, bo może dojść do odwodnienia, zwłaszcza u takich maluchów. Do nawadniania używamy oczywiście mleka mamy albo mieszanki mlekozastępczej, jeżeli dziecko jest karmione sztucznie. Czego nie robimy, to nie podajemy w tym wieku leków przeciwgorączkowych, zanim wykonywane jest szczepienie, bo bardzo często nie jest to w ogóle potrzebne. Dzieci w tym wieku raczej rzadko gorączkują po pierwszym szczepieniu. Drugą taką sytuacją, którą możesz zauważyć u swojego dziecka po podaniu domięśniowym, jest miejscowy odczyn. Może to być zaczerwienienie, może to być zgrubienie, lub nierzadko obrzęk w miejscu podania tego preparatu domięśniowo. To również często nie wynika z samego podania preparatu, tylko w ogóle podania domięśniowego. No wyobraź sobie, nawet jeżeli tego preparatu jest niewiele, bo zwykle jest to zero przecinek pięć mililitra, to jednak ten mięsień jest rozszerzany i tam może po prostu powstać obrzęk, bo ciało zauważyło, że coś jest inaczej niż zwykle i próbuje stanem zapalnym zmniejszyć ten, tą okolicę. Bardzo ważna rzecz, takie zaczerwienienie w miejscu podania nie może być większe niż średnica pięciu centymetrów. Jeżeli obserwujesz tak dużą plamę wokół miejsca po wkłuciu, to takie zaczerwienienie większe niż pięć centymetrów należy pokazać pilnie lekarzowi, bo może to być reakcja alergiczna na, na podany lek. Zdarza się rzeczywiście obrzęk w miejscu podania i z tym obrzękiem możemy sobie bardzo łatwo poradzić w domu. Można zastosować i zwykle proponujemy rodzicom, by wykonywać okłady, na przykład takiego roztworu sody oczyszczonej z letnią wodą, to bardzo fajnie zdejmuje ten obrzęk, albo można stosować dostępne w aptekach żele na bazie glinu octanu winnego, czyli to jest takie taki popularny żel przeciwobrzękowy. Co ciekawe, po szczepieniu mogą u dzieci małych zwłaszcza wystąpić wymioty bądź biegunka i najczęściej samoistnie ustępuje w ciągu kilku dni. I również jest to raczej rzadki objaw poszczepienny. Choć trzeba przyznać, że samo szczepienie doustne, szczepienie przeciwko rotawirusom bardzo często zmienia wygląd kupy, kupa staje się zielonkawa i ten, ta zmiana trwa nawet do dwóch tygodni po szczepieniu. Więc warto pamiętać, że samo szczepienie przeciwko rotawirusom również zmienia rytm wypróżnień, może nasilić ulewania. I jest to niestety dosyć częsty problem. W tych sytuacjach pilnujemy, żeby dziecko jadło i proponujemy standardowe karmienie. Karmienie piersią albo podajemy mieszankę mlekozastępczą. Nie należy w tym wypadku specjalnie podawać żadnych probiotyków. Po prostu czekamy, aż problem samoczynnie ustąpi. Nierzadko zdarza się, że dzieci po, pier- po wykonaniu szczepienia, ta pierwsza drzemka po szczepieniu jest nieco dłuższa, czyli dzieci wydają się nieco bardziej senne. Jest to o tyle logiczne, że no cała nasza energia, która zwykle jest włożona w aktywność, dziecko zużywa na to, żeby ten układ odpornościowy bardzo y, trenuje, jak gdyby podanie szczepienia wywołuje reakcję układu immunologicznego, on pracuje. I ta praca zużywa energię, czyli innymi słowy dziecko jest bardziej ospałe, musi się wyspać, potem wraca do zupełnej normalnej aktywności. Natomiast niepokojącym objawem jest sytuacja, kiedy nie możesz wybudzić dziecka z, z drzemki, bądź widzisz, że jest nadmiernie ospałe, że jak, jak tylko powinna być aktywność, dziecko zaczyna zasypiać. Taka sytuacja powinna zawsze być skontrolowana u lekarza. W drugą stronę, dzieci też często bywają nieco bardziej drażliwe. Może to wynikać z bolesności tej kończyny, w którą zostało wykonane ukłucie.
I taka drażliwość jest też nierzadko obserwowana. Często ustępuje po paracetamolu. Ale jeżeli wystąpi coś takiego jak nieutulony płacz dziecka, czyli nie jesteś w stanie w żaden sposób uspokoić swojego malucha, płacze nawet kiedy jest karmione, kiedy jest przewinięte, nie jest mu zimno, podałeś paracetamol i nic się nie zmieniło, z takim maluchem również należy się zgłosić pilnie do lekarza. Wbrew temu, co słyszysz w internecie, w różnych źródłach, niepożądane odczyny poszczepienne należą do rzadkości. Uważam, że ważniejsze jest, żeby wiedzieć, co może się wydarzyć po szczepieniu, co jest jeszcze w zakresie normy, co zdarza się rzadko, ale jednak może się wydarzyć i jak dziecku możesz samodzielnie pomóc w domu. Oraz jakie są sytuacje, kiedy należy się zgłosić do lekarza, bo mogą one być niepokojące. Ale doskonale wiem, że po obejrzeniu dzisiejszego materiału na temat szczepień i tego, co może się wydarzyć po szczepieniu, wiecie zdecydowanie więcej. To wszystko, co dla Was dzisiaj przygotowałam. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!